Witam 8 sierpnia 2012 w Brzeźniku koło Bolesławca u zdobywczyni trzeciej nagrody z lotu Montabaur, pana Wiesława Pogwizda. Zostanie udekorowany w tej chwili pamiątkowym medalem, a okazały puchar otrzyma w Szczecinie na zakończeniu sezonu.
No, proszę gołąbka pokazać panu Zbyszkowi, niech oglądnie. Jakie gołębie lecą te dalekie loty, ponad 1300 km. Panie Wiesławie, serdecznie gratulujemy, żeby następne przylatywały gołąbki.
Dziękuję bardzo.
No Wiesiu, gratuluję i sukcesów na następny rok i rozszerzajmy to tak jak
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Bo pan reprezentuje ziemię dolnośląską.
żeśmy po prostu.
Tu była olimpiada w Poznaniu, co prawda, 2 lata temu, teraz będzie w Nitrze i sądzę, że któryś pana gołąb może, na pewno tego gołębia będzie możliwość wystawić go na olimpiadzie w Nitrze w styczniu.
Samiczka jest bardzo ładna, widać gołąbek klasowy na 7 piórach, jest pierzona dobrze, przygotowana jest ładnie.
Dobrze przygotowana, tak.
Jest maleńka samiczka, ale to takie trasy to pewnie dla niej są, bo to jest gołąb przygotowany na takie właśnie dalekie dystanse.
Tutaj podpowiem, że Zbyszek Złotkowski jest tutaj kierownikiem Klubu Lotów Dalekodystansowych Dolny Śląsk. Z powodzeniem zorganizował lot z Le Havre i również organizujemy jeszcze w tym roku lot finałowy gołębi młodych z Niemiec i tutaj zaproponujesz tą miejscowość.
Ja bym zaproponował właśnie to Ibbenbüren. To jest przed Rejnę i my ten lot lotujemy już 3 lata z powodzeniem i tam jest dobre wypuszczenie, dobry punkt, mam tam układ z tym potwierdzającym, mam telefon, mam adres, także bez problemu możemy puścić.
A teraz Montebaum właśnie jesteśmy gołębia. Białek był pierwszy, drugi, a dzisiaj właśnie trzeci reportaż.
Czyli wstępnie datę ustalimy na
I to jest taka... Ja bym ustalił ją po tej naszej ustce. My ustkę mamy 30, to trzeba by było dać 23, przepraszam, na 30 trzeba by było, tak.
23 maja. Czyli 30 byśmy polecieli ten Ibbenbüren.
Bo wtedy my byśmy mogli polecieć równocześnie z Ustką, tylko że u nas Ustka jest lotem nagrodowym i wtedy hodowcy nie dadzą na ten Ibbenbüren.
Dobrze, czyli my jako Klub Lotów Dalekodystansowych Ziemia Lubuska w połączeniu z Dolnym Śląskiem polecimy lot finałowy 30 września.
Tak.
A teraz pan, panie Wiesławie, jeszcze coś opowie o tej gołębicy, co panu taką tutaj furorę zrobiła. 1300 km to jest no, niezwykły wyczyn.
W każdym razie na początku października jest kręcenie nagród w Szczecinie, bo autobus będzie jechał przez Koszalin,
No co mogę powiedzieć? Trzyletnia samiczka.
Może z czego się wywodzi taki
mieliśmy możliwość
Ona jest
gołębi?
pojechać, wszystko jeszcze tam marynarze robią tego
z gołębi pana Wiatrowskiego z Lubania.
A.
można powiedzieć.
Czyli...
Janusza Wiatrowskiego, to jest,
No i
Tak, od Janusza
no.
zapraszamy na lot na
Wiatrowskiego.
No mistrz z zeszłego roku, mistrz młodych.
młode ziemię 500 km kolegę, będziemy lecieć, także na 30 będziemy lecieć
Ona tu ma w sobie Jansen de Clark, troszkę Desmet Matthias, Hansken Van Driel, nie? Tak, taka przeciętna samiczka, jeżeli chodzi o nasze oddziałowe loty.
No spytam się Ryśka, jak nie, to on wrzuci jutro, bo ja mam nawet przy sobie, to wrzuci na internet, nie?
Taka przeciętna samiczka. Jednak jej pasują takie loty trochę dłuższe, nie? Gdzie tam jest wolniejsze tempo, to ona wtedy się coś tam pokaże.
No bo miałem wam wysłać i zapomniałem tamtemu.
A jak już jest coś za szybko, to niestety przychodzi po konkursie.
No 5 ma w konkursie, także fajnie.
Po prostu z gołębiem upartym, który
Tak.
Fajny wynik.
dąży do domu.
Tak, tak.
Wolno swoim tempem, ale do domu.
Swoje tempo i ona idzie sobie, nie?
Tak.
Do domu i tak dalej.
No ale jest to naprawdę, po raz pierwszy taki lot zorganizowaliśmy w tym roku, chcieliśmy to spróbować po prostu i z tego co widzę, to udaje się, hodowcy są chętni, coraz więcej chętnych hodowców i taki przykład takiego gołębia, ja myślę, że to jeszcze bardziej rozpropaguje, dlatego że zachęci innych hodowców do dawania na takie loty.
Dało to radę, to cieszę bardzo. Słuchaj, Mietek Ciemnego zgubił,
No nie, to jest fajna rzecz. To jest fajna
Tak, to jest bardzo fajna rzecz
ten
rzecz, fajna rzecz.
dla nas.
samiec miał od pierwszego w tamtym roku
Polecisz, kurde, taki dystans, no to
No, tak,
lubelskiego też
jest, wiesz.
tak.
zgubiłem bardzo.
A u nas było trochę hodowców, którzy by dali, nie?
W tym roku jest jeszcze.
Było chętnych, tylko wtedy mówię, ten Le Havre, żeby wyszło w normalnym czasie, to by
Było.
Proszę?
było więcej na ten Montauban.
Wszystko musi być tak usystematyzowane,
Montauban by poszło. Tak.
Parsowane tu protary około 30, a tam chyba 60.
żeby to później wiadomo co dać, nie? Na takiej zasadzie.
Czyli jest to olbrzymia satysfakcja dla hodowcy, jak powraca gołąb z takiego dystansu, no tym bardziej, że wygrywa tutaj nagrodę, w tym wypadku medal i puchar.
Oczywiście. Oczywiście, z takiej odległości. To nie jest 100 kilometrów 200, to jest kupę kilometrów, 1300 kilometrów.
Jak najbardziej. Bo krótkie loty nie mają takiego prestiżu, po prostu gdy wiatr dmuchnie, każdy ma, każdy się cieszy.
Nie, nie, nie. Taki gołąb to musi mieć, ile on musi mieć w sobie tego, ile on musi w sobie mieć tego zacięcia, żeby dążyć do tego domu, nie?
Natomiast przy takim locie ten wiatr, <laughs> no, to nie ma aż takiego wpływu.
Zacięcia.
Tak, tak. Bo to jest lot z nocowaniem, to nie są loty jednodniowe, że on przeleci dystans, tylko on musi umieć siąść, przesiedzieć gdzieś w jakimś miejscu, schronić się, tak.
Nie. Nie, oczywiście. Tak. I dalej leci, dalej leci, dalej leci.
Tak, i bez jedzenia, bez picia, po prostu to jest samozapalenie.
Oczywiście. Tym bardziej, że ona teraz leciała jako wdowa. Z wdowieństwa leciała, nie?
Ale młode chowała jedne czy nie?
Nie, nic.
Nic nie chowała.
Ona jest od początku jako wdowa, zero.
Zero, tak.
W tym roku nic nie chowa.
Aha.
No i dlatego trzyma tak lota dobrze.
A na jesień będzie chowała młódka tam?
Teraz jako przyszła teraz do samca, nie cieszyła się bardzo, to będzie, nie odchowa tylko jajka.
Aha. Rozumiem.
Dopiero w styczniu będą chowy młode panu.
Zimowe, tak?
Zimowe takie, nie?
No pomysłowo i tu trzeba trzymać, chować na zamknięciu, bo tu widzę pod lasem takie u mnie, to jastrząb by zjadł wszystko do wiosny.
Znaczy, no młódków troszkę bije, nie? Tak nieraz 7-8 bije stare i teraz nic nie bije w tym roku.
Spokój.
Uciekają, no uciekają, bo nie ma tego.
Dziękuję za spotkanie. Brzeźnik koło Bolesławca, Ryszard Tosnowiec, Polska.
Dziękujemy również.
Dziękujemy.